Witajcie w omówieniu drugiego odcinka drugiego sezonu Jujutsu Kaisen. Na wstępie poprawka dotycząca ostatniego omówienia. Scena z Geto była w mandze, tylko nie na początku tego arku, tylko bardziej bliżej końca. Pomyliłem się, nie zauważyłem, przepraszam. Odcinek drugi. Zaczynamy od parzenia herbaty przez Geto. Nie było tej sceny w mandze, ale widzę, że studio Mappa bardzo lubią dodawać takie sceny. W Chainsaw Manie dodali parzenie kawy przez Akiego. Klątwiarze, którzy zaatakowali dziewczynę z gwiezdną plazmą, która jak się później dowiadujemy nazywa się Riko Amanai. Klątwiarze zostali pokonani, a bardziej zniszczeni poza wizją przez Gojo i Geto. Oni są tak overpowered, że ciężko znaleźć im równego przeciwnika. Co nie? Nawet nie opylało się pokazywać ich walki. Geto uwięził swojego klątwiarza bardzo całuśną klątwą, a Gojo swojego naklepał poza wizją. Niestety nie wiemy, co się z nimi stało, czy zostali zabici, czy zostali aresztowani. No raczej się tego nie dowiemy. Nie są na tyle ważni. W dalszej scenie przenosimy się do Tojiego. W tej scenie poznajemy nieco charakteru Tojiego. Jest on hazardzistą i ma totalnie wywalone w swojego syna. Nawet nie wie, kim jest, nie rozpoznał go po imieniu. Jeszcze skurczybyk dał mu kobiece imię. Może to przez to, może myślał o dziewczynie, a nie o chłopcu. Ale kurde, to jego dziecko. W hazardzie Toji też sobie nie radzi. I jak wynika ze słów Tojiego, nic by nie wskórał w walce z Gojo, więc musi go jakoś wymęczyć tymi pachołkami. Ale teraz pytanie, jak silny jest Toji? Wywodzi się z klanu Zenin, czyli jednego z trzech wielkich rodów. Czy może posiadać zdolność, która poradzi sobie z nieskończonością Gojo? Kto wie? Dalej mamy mega zabawną scenę z Riho. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje, że sceny w chińskich bajkach zaczęły mnie bawić. W mangach też. Dowiadujemy się, że Gojo oraz Geto nie są w stanie używać odwróconych przeklętych technik. W przeciwieństwie do Shoko. W pierwszym sezonie chyba Sukuna mówił o tym, że odwróconych technik można używać do regeneracji, co tłumaczy, dlaczego Shoko w przyszłości została lekarką i nie potrafi leczyć za pomocą przeklętej energii. Mamy też jeden z niewielu momentów, kiedy Gojo obrywa i to od nieczarownika. Riho robi super komedię. Też mówi, że grzywka Geto jest dziwna. No ja bym bardziej powiedział, że tej grzywki to ma po prostu niewiele. Ale haircut Geto jest fajny, ale szczerze nie zrobiłbym sobie takiego. Nie cierpię wiązać włosów. A scena z rozciąganiem Riho to mistrzostwo. Jest goofy jak moment, tak jak lubię. Poznajmy też opiekunkę Riho o imieniu Kuroi. Ona później ma walkę w tym odcinku i kojarzy mi się ona z siostrami matkami z Promised Neverland. Niby takie zwykłe panie, a tu jednak Terminator. Riho też wspomina, że stanie się Tengenem, ale Tengen stanie się nią. I jak o tym mówi, to nie wydaje się wam to takim oszukiwaniem się, że wcale nie umiera? Riho jest tak naprawdę w dość chujowej sytuacji. Jest młoda, patrząc w swoim mundurku, nawet nie chodzi do liceum, tylko do gimnazjum, bo tak, w Japonii nadal mają gimnazjum. I mimo tego, że nie umrze fizycznie, to nie będzie mogła normalnie żyć. Choć też jest to skomplikowany temat, nie do końca rozumiem motyw z Tengenem, jak to ma wyglądać, to przeobrażenie czy coś. I przypominają mi się tu słowa Gojo z pierwszego sezonu, że nie powinno się pozbawiać dzieci młodości. Kto wie, może właśnie te słowa odwołują się do Riko, bo pierwszy sezon ma w cholerę nawiązań i do kinówki, i właśnie do drugiego sezonu. Przez to to wszystko się tak ładnie klei. Polecam każdemu zrobić rewatch pierwszego sezonu po zakończeniu drugiego sezonu, bo może to być zupełnie inne odczucie. Dalej Riko idzie do szkoły Dowiadujemy się, że nie mogą zabrać Riko do technikum jujutsu, ponieważ Tengen sobie tego nie życzy oraz jak już wcześniej wspominałem, są to jej ostatnie dni życia z koleżankami i z Kuroi. Dalej mamy scenę z Tojim. Nie mogę mu wybaczyć tego, że podeptał ten ramen. To mnie tak zabolało w duszy. Tak się nie robi. Oczywiście przez ustawienie limitu czasowego, zlecenia na głowę Riko, wszyscy się zmobilizowali i dzięki temu dostaliśmy walki. Walkę Geto. Gdy Geto walczył z tym dziadkiem, zauważyłem, że zredesignowali wygląd przeklętej energii. I no nie powiem, wygląda nieźle, ale wiadomo, nie ma podjazdu do tego, co w pierwszym sezonie. Dziadek, z którym walczył Geto, był użytkownikiem Shikigami, tak samo jak Megumi i Junpei. Niestety, nie miał dziadzio wiele szczęścia. Może jest doświadczony, ale Geto to wyższa liga. Mieliśmy okazję zobaczyć tą samą klątwę, co w poprzednim odcinku i rozwala mnie to, że dostaliśmy jakby backstory tego dziadka. Ja nie jestem wielkim fanem dawania backstory postaciom, które giną od razu. Bardzo mi się to nie podoba, jest to zabieranie czasu trochę. A ten piesek niestety skojarzył mi się z Fire Punchem, co mi trochę popsuło. Brak profitu. I od tego momentu ten odcinek ma strasznie dobrą muzykę. Soundtracki w tym sezonie są zupełnie inne niż w pierwszym, ale są super. Ten, co wleciał, jak biegli po Riko, taka jakby pieśń kościelna czy coś, ale to dobrze brzmiało. To bardzo dobrze brzmiało. Ale nie tak dobrze jak komedia w tej scenie. Gojo Riz. Najlepsze było, jak ta nauczycielka mu wlepiła tą kartkę ze swoim numerem. Boże. I tu zaczynamy następną walkę. Ten koleżka z papierową torbą na głowie trochę mi przypomina Zaziego z The Promised Neverland i właśnie z nim walczy nasza Meido. Sklepała go normalnie tym mopem, to wyglądało super. Ale nie pokonała go, bo użył swojej techniki jujutsu, która jest bardzo fajna, ale trochę nieskomplikowana, co nie pasuje do Jujutsu Kaisen. On to powinien tłumaczyć przez cały odcinek, jak to działa. No jest to po prostu klonowanie się, może mieć 5 klonów maksymalnie i wybiera sobie, który jest prawdziwym, który jest nim. I to nie jest skomplikowane, ale jak Gojo zaczął tłumaczyć swoją, to miał takie: what? Co ty gadasz? Przecież w pierwszym sezonie wytłumaczył to łatwo. Po prostu chodzi o to, że ktoś się zbliża do Gojo, to zwalnia i go nie dotyka. Można to łatwo wytłumaczyć. Mamy też przykład tego, że Gojo nie potrafi używać odwróconych technik. Jeszcze, ale się nauczy w przyszłości, bo czerwień jest odwróconą techniką. I użycie, a raczej nieużycie jej w anime było inaczej zrobione niż w mandze. W anime ten ziom od klonów uciekł do budynku i Gojo rozwalił ten budynek, nie udało mu się użyć tej techniki i po prostu pierdzielnął mu z łapki. A w mandze ziomo nie uciekł i Gojo zrobił mu to samo, tylko bez niszczenia budynku. Zrobili to na tym samym dachu. I w anime to zrobili lepiej. Nie wyglądało to tak sztywniacko jak w mandze, że stoją i nic się nie dzieje, a tu jakiś ruch. I na sam koniec dowiadujemy się, że Kuroi została porwana. Tylko przez kogo? Przez nowego zaklinacza? A może to Toji wkroczył do akcji? Kto wie? Dowiemy się niebawem za tydzień. Tak więc zapraszam was na Discorda, link w opisie. Do usłyszenia. See ya!